A następnie zacytujemy sobie cały fragment, żeby zobaczyć, co Słowo Boże, które jest prawdomówne, tylko i wyłącznie prawdę nam przedstawia bezbłędnie, co ono naprawdę
Tak, bezbłędnie. No ciekawe. To skąd te pseudoepigrafy? Skąd Księga Izajasza w trzech częściach napisana przez różnych autorów? Skąd Księga Daniela napisana w dwóch językach również przez różnych autorów i to dopiero gdzieś około w II wieku przed naszą erą, a nie przed jakimiś tam rzekomymi proroctwami. Skąd błędy historyczne, skąd mity w Biblii, niepotwierdzone rzeczy, skąd w Biblii na przykład informacje, że Jerozolima to była wielką, wielką jakąś wielkim miastem, gdzie wszyscy naukowcy, historycy potwierdzają, że na przykład Jerozolima była wioską, w czasie gdy tam się mówi o tych wielkich niby królestwach Salomona, która też jest mitem. To, że rzekomo ci Izraelici wyszli z Egiptu, na kolejny mit, gdzie wyraźnie pokazuje historia, że ziemia Kanaan to był Egipt, tak? Ziemia Kanaan należała do Egiptu, czyli można by powiedzieć, że oni niby wychodzili z Egiptu do Egiptu, tak? W Kananie były garnizony egipskie, stacjonowały, więc ten cała opowieść o wyjściu z Egiptu tam w jakimś XIV wieku przed naszą erą, to sobie można włożyć też między bajki, bo po prostu tam wszędzie był Egipt i żadne historyczne zapisy nie potwierdzają tego. No ale tak, Biblia oczywiście zawsze prawdomówna i wszystko mówi prawdę i o UFO też mówi prawdę. No.